Pokażę Ci nowoczesny trik na noszenie koszuli. Zakładasz ją tył naprzód i zanim włożysz drugą rękę w rękaw, łapiesz dół koszuli i przerzucasz ją przodem, tak żeby właśnie powstał taki piękny skręt, który sam w sobie już jest bardzo też efektowny. Oczywiście zapinasz koszulę z tyłu i resztę wkładasz w spodnie, tak żeby pięknie bluzka luźno się nam układała, dzięki czemu bardzo efektownie powstaje nam odświeżony look, bardzo nowoczesny, taki stylowy. No i oczywiście ja zawsze podwinam jeszcze rękawy na trzy czwarte, dlatego że to też pięknie dodaje lekkości sylwetce. No i mamy gotowe. Daj znać w komentarzu, jak Ci się podoba. Po więcej takich porad zapraszam do obserwowania mnie.